Wykonałam robotę za ciebie i znalazłam najlepszy kalendarz adwentowy tego roku. Jest tu. dwadzieścia pięć okienek, dwadzieścia osiem produktów, w tym siedemnaście pełnowymiarowych. Gorąco mi od tego trzymania, on waży cztery i pół kilo. pięćset dwadzieścia złotych, a w środku produkty za ponad trzy i pół tysiąca, czyli prawie siedem razy więcej.
Już Wam pokazuję, co w środku. Kultowy krem Elemis i moja ulubiona odżywka do włosów. Dalej krem do rąk L'Occitane. O, a tu jest krem pod oczy Ren. Bardzo dobra marka. No i Sol de Janeiro. Duże. Na Mikołajki róż do policzków w sztyfcie. Jest też paleta Makeup Revolution, to akurat me. Krem na podrażnienia. Dziesiąte okienko, świetne. Ja ten krem Espa miałam i wiem, że jest super. Maska do włosów Travel. O, a to wygląda jak zapychacz, ale nim nie jest.
Jest.
Opaski na nadgarstki się bardzo przydają przy myciu twarzy. A to już jest setting spray z mojej wishlisty. Suplementom w kalendarzach mówimy nie. Udam, że tego okienka nie było. Tego w sumie też. Natomiast Medik to jest świetne uniwersalne serum i razem z tą dwójką robi super set do pielęgnacji w zasadzie każdej cery.
Gate. I
Maska złuszczająca też się tu przyda. Zestaw pędzli i mały żel do mycia, takie mech, ale już na Color Wow mam ostatnio bardzo wkręt.
I
Super są te produkty. A tu mamy, proszę Państwa, luksusową maskę nawilżającą. A tam, gdzie są składniki aktywne, powinien być S P F.
a są.
Cieszę się, że wybrali Laneige. Mamy tu też typowo brytyjskie hity.
Mamy
Świeca z White Company pięknie pachnie, podobnie jak ten żel do mycia od kultowego w U K Molton Brown. A na święta moi mili okienko, które kolokwialnie mówiąc sprawia, że kopary opadają.
A No to jest ostateczny argument. W innych kalendarzach dostaniecie maka, ale jeden produkt, tu mamy trzy.